Hej, cześć, siemanko, z tej strony Jurajski Staś. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w już chyba ósmym odcinku z serii Minecraft na wypasie. Dzisiaj akurat go nagrywam z niedużym wyprzedzeniem, bo dzień wcześniej tylko. Dzisiaj jest piątek, jutro będzie sobota, o dwunastej będzie filmik już wrzucony. A więc będziecie mogli go już oglądać. Już oglądacie, mam nadzieję. Więc y, co ja tu zrobiłem podczas przerwy w nagrywaniu? Tam ściąłem sobie dużą część lasu. Mamy tutaj wiel- dużą ilość kłód dębowych oraz brzozowych. A dlaczego? No, chcę zrobić stajnię dla tego tutaj konia nienazwanego jeszcze. Nie wiem, jak go nazwać. A tak szczerze mówiąc, no to była aktualizacja jeden siedemnaście zero pięćdziesiąt cztery. Teraz blok miedzi się wytwarza z dziewięciu sztabek na swoim świecie survival. Już to wyprzedziłem i zrobiłem sobie jeszcze przed aktualizacją około pięćdziesięciu takich bloków. No, a teraz no to już nie wiem. Nie wiem co mam. O, patrzcie! Czy ja jestem cheaterem? Na swoim świecie zrobiłem z czterech sztabek bloki, a teraz te bloki mogę zamienić na dziewięć sztabek. Tu mam o wiele więcej sztabek miedzi. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Ale mi się tutaj przyda na pewno troszeczkę patyków. Dobra, tyle powinno starczyć. Zrobimy płotków gdzieś tak z czterdzieści około, dobra, czterdzieści dwa. Yy, dwa tutaj zrobimy dwie bramki. No i ja z pół bloków będzie dach. Okej. No to możemy się zabierać za budowę. Prawda? Prawda. Dobra, konik się zgodził. Oczywiście nie wiem, gdzie mu stajnię zbudować. Najprawdopodobniej tu na tej polanie. W tym miejscu. I tu jest, myślę, odpowiednie miejsce na to. O, patrzcie. Wyrósł kolejny stalagmit. Albo stalaktyt. Nie wiem, nie pamiętam, jak się to rozróżniało. Czy na, od góry rósł stalagmit, czy stalaktyt. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, ale musimy sobie tutaj... O, pies usiąść. Mam dwa psy. Dwa psy, bo oswoiłem sobie wilka i dużego, i małego wilka. A więc mamy dwa. A ty co, świnko? O, piesku, pokaż, na co cię stać.
Atakuj go. Dobra, piesek się tym zajmie. A ja tutaj w tym czasie zacznę budować. A więc budujemy tak. Jeden. I tutaj robimy raz. Dwa. Raz. Dwa. I raz. Dobra. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I już idziemy do samego końca tutaj. Mała będzie stajnia, ale myślę, że starczy dla mojego konika. A w ogóle to piszcie, czy wam się podobają moje miniaturki na filmach. No, dawno, to pierwszy raz to są moje pierwsze miniaturki w sumie takie robione troszeczkę ładniejsze niż normalnie. W sensie, że ja tam wycinam coś, wklejam w jakiś obrazek, tak żeby to jakoś wyglądało sensownie. Ale nie wiem, czy wam się to podoba. Proszę piszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Jeśli wam się podoba, to będę bardzo szczęśliwy. Jeżeli nie, to trochę mniej. Ale ja tutaj sobie zrobię teraz tak. Crafting table, czyli stół rzemieślniczy. To się tak dziwnie nazywa po polsku. Dobra, robimy tak. Ja się tu podsadzę. Oj, oj, oj. Chyba ta... Chyba to jednak nie będzie bardzo ładne. Bardzo ładne, super piękne. No na pewno nie. Dobra. Myślę, że zrobimy tutaj coś takiego. To jeszcze będzie wystawać. Ale to... Kurczę, sobie ściągnę tą tarczę, bo na pewno wam zasłania. Muszę sobie ściągnąć, jest taki chyba tekstur pack, który mi pomniejsza tą tarczę. Że ona wygląda na mniejszą, a w rzeczywistości jest taka sama. W sensie, że ona jest przesunięta troszeczkę niżej, żeby tak nie zasłaniała ekranu. Dobra, tu robimy takie coś. Nie, nie, nie. To niszczymy. Idziemy dalej. Dobra. No i tu teraz trzeba takie coś zrobić. Myślę, że to się będzie prezentowało ładniej niż, niż zakładam, że będzie się prezentowało. No zakładam, że to nie będzie się ładnie prezentowało, ale mam nadzieję, że będzie się dobrze prezentować. Na razie jeszcze nic tutaj. Gdzie on jest? Czemu pies nie reaguje? Ty. Może go nazwa, nazwiemy go... Mm, Buldenbram. Dobra, to jest Buldenbram. O nie, co ty robisz Buldenbramowi?
Buldenbram ma teraz nisko ogon. Oj, oj, oj. Chyba za mocno, za dużo cierpiał. No niestety, będziemy musieli mu to jakoś wynagrodzić. W końcu mnie uratował. Dobry piesek, dobry piesek. Uratował mnie. Sam prawie zginął. Wiem, że to tylko pies z Minecrafta, czyli jakiś robocik, czy coś tam zaprogramowane coś. No, a nie prawdziwe zwierzę. Mam nadzieję, że wy też wiecie o takich rzeczach. No niestety mój kolega nie wie o takich rzeczach. Kolega Albert. Pozdrawiam Albercika. Albercik myśli, że tu wszystko jest prawdziwe. Że Minecraft jest prawdziwy. Tak, tak. On myśli, że Minecraft jest naprawdę prawdziwy. Ale on się myli. Zresztą wy chyba o tym wiecie, nie? Że on się myli. Ale on o tym nie wie. Nie chcę mu psuć frajdy z tego, że on myśli, że tu biega sobie jakiś pies w grze, w komputerze, w monitorze. No on go chce po prostu upolować, no taki kot. O nie, przyznałem się. Wydało się, że Albert jest kotem. Niestety. O, tu zrobimy takie coś, myślę. Tak. Jeszcze te dwa tutaj płotki dębowe jakoś wykorzystamy. O, myślę, że tu. Tu się wpasują jakoś. Jeden, drugi. I pochodniami to oświetlić. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. O kurczę, sześć miałem tylko. To wiecie, co zrobimy? Tak sobie zrobimy. No i tak powinno być ok. Albo po prostu to gdzieś mniej więcej na środku postawimy tu po bokach. Okej. Bardzo piękna stajnia, proszę Państwa. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Mam nadzieję też, że się spodoba. Spodoba koniu. Koniowi? Koniu? Nie wiem, jak, jak się mówi poprawnie. Hmm. Jeżeli ktoś wie, to niech napisze mi w komentarzu, jak się poprawnie mówi. O, tu by się przydały pochodnie, ale to już za późno. Okej, no to teraz, czego my potrzebujemy? Już teraz niczego, wystarczy przetransportować konika. Chodź tu. Chodź tu. Tu tędy. O, widzicie, tu drugi pies jest. Jak ten się nazywa? Buldenbram. Tamten będzie się nazywał...
Jak się będzie nazywał? Majonezik. Dobra, czyli mamy dwa psy. Buldenbrama i majonezika. Dobra, bo zaraz mi koń ucieknie. To ty tu siedź z konikiem. No, tak się prezentuje ładnie ta stajnia. O, słońce zachodzi. Zaraz pójdziemy sobie zebrać trochę doświadczenia. O kurczę. O nie, nie, nie. No trudno, teraz nic z tym nie zrobimy. Będzie się, będzie trzeba zrobić jakieś akwarium dla tych aksolotli. Ale co ja tu tak zrobiłem jedną biblioteczkę, co jest kompletnym bezsensem i jeszcze ją źle postawiłem. Źle postawiłem, a w ogóle co tu mamy? Niezniszczalność, niezniszczalność, zmora stawonogów. No więc jeszcze pójdziemy zobaczyć sobie tam. Ja wam tu może... A, speed build miałem zrobić z tej stajni, ale już za późno się nagadałem w tej stajni, no to trudno już. Yy, myślę, że z, z tymi, yy, z papierem nie będę miał problemu. Tu mamy jakąś farmę. O! Czemu ta trzcina wygląda jak z mojego teksturpaka? Czy ja go sobie tu wrzuciłem? Nie. Nie mam tu tego teksturpaka. Dobra. Mm, farmę to przeniesiemy sobie może gdzieś tam. Albo po prostu wiem, zrobię sobie łopatę. Będziecie mieli jakiś tutaj y, timelapse, jak ja to tutaj wszystko rozkopuję. O, który mamy poziom? trzydziesty drugi nadal. Dobra, a więc ja robię łopatę i zapraszam was na speed build.
Że udało mi się już tutaj wszystko zrobić. Jak widzicie, tam powstała jakaś mała farma. No to zajęło mi cały dzień, całą... No, do nocy dotrwaliśmy po prostu. No ale w tym odcinku się jeszcze magią nie będę tutaj zajmował, bo jeszcze będę potrzebował dużo skóry, a wiecie, że to nie jest takie łatwe do zdobycia. Będę musiał albo po prostu sobie po farmie trochę tutaj... Mm, o, jeszcze mamy. Po farmie sobie trochę owiec. To będzie, znaczy, co ja mówię, jakich owiec? Krów. Farma krówek się przyda. I to zrobię poza odcinkiem, żeby was nie zanudzać. A teraz, proszę państwa, zrobimy sobie po prostu trochę papieru. pięćdziesiąt siedem aż. O, mam dwie sztuki. Serio? Dobra. No to teraz idziemy. Ja się niestety już z wami będę żegnał w tym odcinku, a w następnym odcinku będziemy czarować. Czarować będziemy niesamowicie. Aż potem w końcu będziemy mogli zejść z fortuną po diamenty. Diamentów będziemy mieli, mam nadzieję, całkiem sporo. Tam w kopalni sobie zapisałem parę. Okej. Ale co ja miałem... O kurczę, nie, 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 nie. Wiecie co, ja wiem, czemu ja mam tutaj takie lagi. Lagi mam tutaj takie, gdyż to jest wersja eksperymentalna i prawdopodobnie dlatego mi zacina. Na normalnym moim świecie nic się nie zacina. A tam nie mam eksperymentalnej wersji załączonej. Wiecie co, ja sobie spróbuję zmniejszyć może na dwadzieścia chunków. I będzie może więcej F P S-ów, bo cały czas tutaj na tym świecie jest maksymalnie pięćdziesiąt F P S-ów. O, sześćdziesiąt! No to teraz będzie fajnie tutaj działała nam gra. No ale się już z wami żegnał będę. Tylko potrzebuję trochę tutaj siana. A w tym mi tutaj jedwabny dotyk, jedwabny dotyk. Na serio jedwabny dotyk jest wszędzie. No dobra, trudno. W tym mi na pewno pomoże, ja wam powiem, mm, tamta wioska, do której może się za chwilę udamy. Albo nie, nie w tym odcinku. Nie w tym odcinku. Jeszcze nie. Sobie tu po prostu tą pszenicę już posadzę. O i możemy Tutaj, gdzie zebrałem to te kartofle, no to można tu posadzić już pszenicę. A kartofle sobie upieczemy. Tam jest świnka, ale ja potrzebuję pszenicy. To poza odcinkiem, jak wspominałem już. Czemu ten piec się cały czas pali? Tu cały czas jest niby pusto. Dobra, trudno. Przynajmniej daje nam trochę światła. No i ja sobie poczytam jeszcze na ten temat, czy w filmach mogę, mogę używać tekstur, które nie są moje. No i na pewno jeżeli się okaże, że mogę używać, no to wtedy na sto procent już będziecie wiedzieli, co tu się wydarzyło. To znaczy będę na sto procent już nagrywał z teksturami swoimi. No tak na tabliczki, na biblioteczki na pewno bym sobie wgrał. Jakieś różnorodne tab- y, biblioteczki. Żeby nie były wszystkie takie same, bo to trochę tak no, nie wygląda pięknie, ale przydałoby się na, na ten, na stół do zaklęć raczej nie. A więc tylko na miecze będę miał, na trzcinę cukrową i na inne fajne rzeczy. A ja wam już na za dzisiejszy odcinek serdecznie dziękuję. Żegnam was bardzo serdecznie. Do następnego filmu. Cześć!